Są dwie części. Jedna jest nudna, druga jest ciekawa. Więc jedna, pierwsza część to jest powiedzieć, pokazać, że ten język L, który tutaj, o właśnie, tutaj są, to jest to twierdzenie sformalizowane, że ten język, nazywa się to się język HALT, czyli opisy tych maszyn Turinga, które terminują na słowie puste, pustym, jest częściowo obliczalny, ale nie jest obliczalny. Więc są dwie części, to jest pierwsza część, to jest pokazać, że ten język jest częściowo obliczalny, a druga część to jest pokazać, że, że on jest, że nie jest obliczalny. Więc na czym polega pierwsza część? Ono, ta część polega na tym, żeby pokazać, że istnieje maszyna Turinga, która dostawszy słowo będące opisem maszyny Turinga terminującym na słowie pustym, to ta nasza maszyna, nasza maszyna Turinga M ma terminować, jeśli W jest opisem maszyny, która terminuje na słowie pustym, albo może W, M dostawszy W odpowiada tak, jeśli W jest opisem maszyny, która terminuje na słowie pustym i wiesza się w przeciwnym przypadku. Czyli maszyna M się wiesza, jak dostaje słowo, o takie słowo. No i no dobrze, no to jak musimy skonstruować taką maszynę? Po prostu pokazać, że taka maszyna istnieje. Czyli dostajemy słowo W, które jest opisem jakiejś, jakiejś maszyny Turinga. Nazwijmy ją jakiejś maszyny Turinga K. I teraz chcemy stwierdzić, czy ta maszyna Turinga K terminuje na słowie pustym. Chcemy to zrobić za pomocą algorytmu. No to jak działa ten algorytm? Opowiem to w sposób nieformalny. Algorytm, dostawszy opis maszyny Turinga, po prostu uruchamia tę maszynę Turinga na słowie pustym. Czyli najpierw sobie zapisujemy pierwszą konfigurację tej maszyny Turinga. Zaczynamy w, słowie, w stanie początkowym. No i później obliczamy sobie kolejne konfiguracje, czyli maszyna poszła w prawo, poszła w lewo i tak wykonujemy krok, czyli to jest konfiguracja, pierwsza konfiguracja, druga konfiguracja, czyli to jest pierwsza konfiguracja, druga, trzecia. I nasz algorytm po prostu oblicza krok po kroku kolejne konfiguracje. I tak liczy, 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 aż osiągnie konfigurację w której jest stan końcowy maszyny Turinga K. Jeżeli osiągniemy taką, maszyn, taką konfigurację, no to wtedy nasz algorytm zatrzymuje się i odpowiada tak. A jeżeli nie osiągniemy takiej konfiguracji, to liczymy dalej. To znaczy liczymy tak długo, aż osiągniemy taką konfigurację. Więc ten algorytm robi dokładnie to, co chcemy. Jeżeli maszyna Turinga K terminuje na słowie pustym, to zakończymy w pewnym momencie i odpowiemy tak. A w przeciwnym przypadku nigdy nie zakończymy, więc się wieszamy. To ja opisałem algorytm, czyli nie, nie opisałem formalnie maszyny Turinga, no ale właśnie to jest ta żmudna część i to trzeba opisać po prostu krok po kroku, co robi ta maszyna Turinga. I taka maszyna Turinga swoją drogą to się nazywa maszyna uniwersalna. Jest taka maszyna uniwersalna. Maszyna uniwersalna robi nawet troszeczkę więcej, więc to jest e, dygresja, ale to jest taki e, z, e, z lotu ptaka, co tutaj się dzieje. Istnieje maszyna uniwersalna, nazwę ją U. Ona dostaje opis maszyny Turinga. Zrobimy maszynę uniwersalną, która robi trochę więcej, niż tylko odpowiada, czy ona tamta terminuje, czy nie. Oraz słowo V. Tak, czyli dostajemy dwie rzeczy. Opis maszyny Turinga oraz słowo V. Tak, czyli powiedzmy to jest zapisane w ten sposób, że jest na taśmie dostajemy opis jakiejś maszyny Turinga K oraz słowo V. I teraz chcemy, uruchamiamy, co robi ta maszyna yy, uniwersalna. To ona realizuje, implementuje następujący algorytm. Uruchamiamy maszynę K na tym słowie V i symulujemy, czyli wykonujemy, wykonujemy, wykonujemy kolejne kroki, aż do napotkania stanu akceptującego. I to, co zwraca maszyna uniwersalna? Teraz już nie zwraca tylko tak czy nie, to znaczy nie zwraca y, tylko słowa tak, tylko zwraca zawartość tej taśmy końcowej.
Końcową zawartość taśmy. Tak, czyli maszyna K na, uruchomiona na słowie V osiąga być może po skończonej liczbie kroków stan końcowy i wtedy na taśmie jest zapisane jakieś słowo i wtedy to, co robi nasza maszyna uniwersalna, zwraca to słowo. Czyli inaczej mówiąc, maszyna uniwersalna, jak dostaje, co ona jest w stanie zrobić? Ona jest w stanie zasymulować dowolną maszynę Turinga na dowolnym słowie. Tak? Czyli to jest taka maszyna, która, przypomnijmy, że maszyny Turinga realizują jakieś specyficzne zadania. Na przykład jest maszyna Turinga, która realizuje mnożenie albo stwierdza, czy dany graf jest hamiltonowski, czy nie. A maszyna uniwersalna to jest interpreter, czyli to jest taki algorytm, który na wejściu dostaje opis innego algorytmu i uruchamia ten algorytm i uruchamia go krok po kroku aż do zatrzymania i mówi, co tamten algorytm zwrócił. Czyli to jest to, co współcześnie się nazywa interpreterem języka programowania. Języka programowania. Dostajemy kod jakiegoś programu, wejście do tego programu i uruchamiamy program na tym wejściu i czekamy w interpreterze, po prostu symulujemy, uruchamiamy, czekamy, aż otrzymamy wyjście i piszemy to, co dostaliśmy na wyjściu. No i z naszego współczesnej perspektywy to jest jasne, że w naturalnych językach programowania możemy napisać interpreter na przykład języka C plus plus w Javie, albo możemy napisać interpreter C plus plus w C plus plus. Czyli możemy, czy interpreter, czy taki kompilator, dostajemy kod, uruchamiamy. I to właśnie mówi pierwsza część twierdzenia Turinga, ta nudna, dlatego że to się sprowadza do zaimplementowania interpretera języka Turinga w języku Turinga. Tak? Język Turinga, czyli język maszyn Turinga, to nie jest szczególnie przyjemny język programowania, dlatego wymaga to trochę żmudnego opisu konkretnie instrukcji, które wykonuje maszyna Turinga. Więc nie będziemy w to wnikać, ale mam nadzieję, że Państwo... Nie, nie jest to też takie niesamowicie skomplikowane, żeby to zrobić. No ale trzeba powiedzieć, maszyna idzie tutaj w lewo, w prawo, patrzy, jaka jest obecna konfiguracja, przechodzi i tak dalej. To jest ta pierwsza część, ta nudna część. A druga część jest e, dużo prostsza i dużo bardziej ciekawa.